Spędziłem ponad sto godzin w V Rising we wczesnym dostępie i mogę powiedzieć, że wymęczyłem grę z każdej strony. Nie mogłem się doczekać jej premiery na PlayStation pięć. Gdy ta już się pojawiła, to niestety nie zawsze byłem zadowolony. Co jest nie tak z V Rising na PlayStation pięć? Zapraszam do recenzji. Od zawsze grałem w V Rising solo, unikając różnych serwerów i innych rozgrywek sieciowych. Bawiłem się przy tym wyśmienicie i właśnie z tej perspektywy będzie tworzona ta recenzja. Zresztą nawet na big bad dice kropka p l napisałem poradnik na temat tego, jak dobrze bawić się solo w V Rising. Podlinkuję go też w opisie tego, tej recenzji, tak? Tutaj też kryje się pierwsza zaleta gry. Dobrze widoczna w ustawieniach serwera. Jest to możliwość dopasowania rozgrywki do wymagań gracza. Oprócz poziomów trudności możemy ustawić takie rzeczy jak mnożniki zasobów przy produkcji przedmiotów, czy też szybkość ich tworzenia. Bardzo przydatną funkcją jest też na przykład możliwość wyłączenia teleportacji niezależnie od posiadanych przedmiotów, bo w oryginale nie możemy się teleportować, jeżeli mamy jakieś ważniejsze przy sobie surowce, przez co gra zyskuje tak naprawdę możliwość szybkiej podróży, chociaż i tutaj jest pewna wyłączność, bo na przykład nie możemy się teleportować z opętanym człowiekiem. Do tego ustawienia serwera możemy dowolnie zmieniać niezależnie od zapisu gry, więc nie musimy zaczynać od nowa, kiedy namyślimy się na inne opcje. Ale czym jest V Rising? Bo zacząłem trochę tą recenzję od połowy. Jest to gra, w której wcielamy się w wampira, który obudził się wiele, wiele lat po ostatniej wielkiej wojnie między wampirami oraz ludźmi i siłami światła. Naszym celem będzie dotarcie na szczyt łańcucha pokarmowego i powolne odblokowywanie naszego potencjału. Będziemy więc zbierać surowce, zbudujemy małą zabudowę do produkcji podstawowych przedmiotów, a wreszcie postawimy własny olbrzymi zamek i będziemy go sukcesywnie rozbudowywać. Gra posiada dziesiątki różnych dodatkowych elementów, które mogą wpłynąć na naszą rozgrywkę lub też nawet poczucie imersji. Przykładowo możemy łapać ludzi i przemieniać ich w wampirów, by potem móc ich wysyłać do zdobywania surowców, a jednocześnie możemy część ludzi zamknąć w klatkach i w ten sposób pozyskiwać ich krew. Każda żywa istota w grze ma swój rodzaj krwi oraz jej potencjał, więc naszym zadaniem będzie znajdowanie jak najlepszych smaczków i niewolenie ich w naszym zamku, by stanowili bardziej stałą dostawę cennej krwi. A musicie wiedzieć, że jeżeli nasz wampir skosztuje krwi o najwyższym potencjale, to odblokowują mu się potężne wzmocnienia statystyk, przez co nawet najtrudniejszy boss staje się dużo prostszy. No właśnie, bossowie V Rising. Ten element jest tak samo ważny jak w grach typu, nie wiem, na przykład Elden Ring. A może i nawet szczerze mówiąc ważniejszy, bo tylko ich pokonując i wypijając ich tak zwaną V-Blood, odblokujemy nowe umiejętności oraz schematy do tworzenia przedmiotów. Widać też, że twórcy wiele uwagi skupili na stworzeniu tych przeciwników. Posiadają oni niesamowicie potężne umiejętności i nawet na niższych poziomach trudności oraz gry mogą nam solidnie dokopać. Do tego każdy z nich posiada swoje własne dialogi, no chyba że nie jest człowiekiem, niedźwiedź nie będzie na nas krzyczeć i wyzywać nas. Oraz całość jest przygotowana fantastycznym soundtrackiem.
Cała reżyseria walki z bossami w V Rising sprawia, że walka z nimi daje znacznie więcej przyjemności niż w wielu zwykłych Soulsach. Ideą gry w V Rising jest też budowanie pięknych, olbrzymich zamków. Od czasu wczesnego dostępu dostarczono wiele naprawdę ciekawych funkcji. Możemy teraz budować wielopiętrowe konstrukcje oraz pojawiły się skrytki na poszczególne surowce. To, co jednak wkurza każdego fana tej gry, jest brak wspólnej skrytki lub chociaż możliwości szybkiego przemieszczania przedmiotów między warsztatami i pojemnikami. Jeżeli więc chcemy stworzyć jakąś potężną broń, musimy biegać specjalnie od warsztatu po deski, potem do schowka z kryształami, po odpowiedni kruszec i wreszcie wrócić, gdzie jest stanowisko kowalskie, o ile nie zapomnieliśmy po drodze jakiś sztabek, i zacząć możemy produkować rzeczy. Nie da się postawić wszystkich skrytek w jednym miejscu, bo pokoje zrobione są pod odpowiednie pomieszczenia, na przykład warsztat, kowal lub jubiler. Dostają one wtedy spore bonusy do produkcji. Jednym słowem, pomimo wieloletnich prośb fanów, twórcy dalej nie dali nam takiej prostej funkcji. Możliwe jednak, że prędzej czy później się ugną i pojawi się ona w grze. Żeby dotrzeć do bossów i odblokować nowe umiejętności, to będziemy musieli eksplorować i to naprawdę sporo. V Rising zaoferuje nam szereg różnych, niesamowicie klimatycznych biomów. Zaraz po wyjściu z pierwszej startowej lokacji przyjdzie nam zwiedzać obszerne lasy pełne bandytów, potem wyruszymy na prowincję pełną milicji i wyszkolonych żołnierzy, a wreszcie przyjdzie nam zwiedzać olbrzymi kompleks łowców wampirów i kapłanów. Znajdzie się też lodowe pustkowie oraz skażone przez eksperymenty lasy, gdzie znajdziemy fabryki produkujące tajemnicze substancje. Finalnie wyruszymy do domeny samego Drakuli, który będzie stać na naszej drodze do tytułu najpotężniejszego wampira. Każdy biom przedstawi nam innych przeciwników o innych umiejętnościach i innych przedmiotach, które otrzymamy po ich pokonaniu. Nie ma tutaj lenistwa twórców, każdy wróg jest inny i zachowuje się inaczej. Nie liczcie na zbyt wiele reskinów czy też powtarzalnych przeciwników, ale w większych ilościach. Do tego twórcy lubią bawić się koncepcją, na przykład wilkołaki pojawiają się w późniejszej fazie gry i są bardzo potężne. Ale istnieje też szansa, że jeden taki będzie atakować jakąś chłopską wioskę wcześniej, a my będziemy musieli uciekać, bo na tym etapie nie mamy z nim żadnych szans. Graficznie i dźwiękowo gra wygląda urzekająco. Uwielbiam grafikę w V Rising, to jak różne oświetlenie wpływa na wygląd naszego zamku, czy też elementy związane ze światłem słonecznym. V Rising jest grą, która jak mało która wykorzystuje element cieniów, a każdy promień może nas skrzywdzić w bardzo ładnej, no i groźnej animacji grającej natężającym się światłem. Do tego naprawdę bardzo ładny soundtrack, który elegancko wybija rytm gry, niezależnie czy jesteście w walce, w zamku, czy podczas zwiedzania jakichś obszarów. Niestety twórcy nie postarali się, jeżeli chodzi o sterowanie. Gra na padzie do PlayStation pięć jest nielogiczna. Przykładowo, aby obracać kamerę, musimy trzymać L dwa i wtedy machać prawą gałką, a wtedy też mapa w górnym rogu robi dziwne rzeczy, zamiast automatycznie orientować nas na północ. Obraca się ona z nami. Do tego zabrakło polskiej wersji językowej, która przecież jest obecna w wersji na Steam.
W V Rising nie ma zbyt wiele fabuły i całość ma raczej posmak sandboxu w otwartym świecie, jednak yy, bardzo przyjemnie mi się grało w naszym rodzimym języku. V Rising jest dalej tak samo świetną grą na PlayStation pięć, jak była na P C. Długi wczesny dostęp się opłacał i V Rising jest teraz niesamowicie kompletnym i rozbudowanym tytułem. Po przyzwyczajeniu się do sterowania, które niestety trwało znacznie dłużej niż w innych grach, wciągnąłem się ponownie w budowanie zamków i planowanie kolejnego polowania na potężnego bossa. Gram tylko solo na własnym serwerze i bawię się przednio. V Rising to niezwykle klimatyczna i wciągająca gra, gdzie nawet po stu godzinach zabawy mam problem, by się od niej oderwać. Dzięki, że oglądaliście, mam nadzieję, że wam się podobało. Subskrybujcie kanał, łapki w górę i pamiętajcie, żeby zajrzeć do sklepu z grami w w w kropka sklep z grami kropka p l, gdzie sprzedajemy gry, w tym także jest V Rising. Kupując tam, wspieracie naszą działalność. Tak więc następnego, cześć!